Cześć, witam Cię na kanale Suwalskiej Przygody. Bardzo się cieszymy, że tutaj trafiłeś. Pamiętaj o subskrypcji i zostawieniu łapki w górę. A dziś zapraszam Cię w zimową podróż po Suwalszczyźnie. Zaczynamy! To nasza pierwsza wyprawa w sezonie 2024 i zarazem wyjątkowa. Po pierwsze dlatego, że warunkiem uczestnictwa była wpłata do internetowej skarbonki utworzonej na rzecz leczenia bardzo chorej dziewczynki, która uczy się razem z moim synem w szkole. A po drugie, zostaliśmy poproszeni o przygotowanie niespodzianki z okazji małego jubileuszu jednego z naszych uczestników.
Andrzejku, specjalnie dla ciebie, z okazji urodzin, wszystkiego najlepszego od wszystkich zebranych i nowa opona do Niwy.
Tort pokrojony i zjedzony, trochę już wszystkim zaczęło się robić zimno, więc najwyższa pora ruszać w drogę.
No to zaczynamy. Pierwszą w tym sezonie 2024 wyprawę pod hasłem Wagabunda 4x4. Frekwencja nam dzisiaj dopisała, jest z nami 8 załóg. Trasa zapowiada się widokowo i bardzo ciekawie, dlatego że dzień wcześniej i jeszcze w nocy dopadało nam dużo świeżego śniegu. Pozytywnie nastawieni, trochę zmarznięci, ale ruszamy.
Jest ślisko. Śniegu za dużo nie ma na ubitych drogach, natomiast na dróżkach, które są nieużywane, Jeep na napędzie czuje, że jedzie. Także może być wesoło. A przed nami jeszcze sporo dróżek, które naprawdę nie są używane. Będzie fajnie. Drogi.
Jak już Szymek trzyma dwie ręce na kierownicy jeepa, to znaczy, że się zaczyna dziać.
Jest fajnie.
Trasa póki co jest bardzo przyjemna i niezbyt trudna, czyli dokładnie taka, jaka miała być. Przy starorzeczu Czarnej Hańczy robimy mały postój na rozprostowanie nóg. Widok jest piękny, choć powiem Ci szczerze, że największe wrażenie robi jesienią, kiedy drzewa zaczynają zmieniać już swój kolor.
Wszystko jest zasłonięte.
Po krótkim postoju, bo znów zrobiło nam się zimno, jedziemy dalej i wjeżdżamy tym samym w obrzeża Suwalskiego Parku Krajobrazowego. Wąski i prawie całkiem zapomniany dukt prowadzi nas w stronę Turtula, czyli jednego z tych miejsc, które koniecznie trzeba zobaczyć podczas pobytu na Suwalszczyźnie.
Mamy dzisiaj wielkie szczęście, bo jest doskonała widoczność. Rok temu pamiętam, gdy jechaliśmy właśnie też na wyprawę styczniową pod hasłem Wagabunda, to widzieliśmy tak mniej więcej na 100 metrów przy bardzo silnym wietrze, a dzisiaj jest super. A z przeciwka kolejna ekipa. Będziemy się mijać z inną ekipą, słuchajcie, musimy to jakoś mądrze rozegrać, bo też ich trochę jest.
Cześć, cześć!
Cześć, dzień dobry!
Witam pana! Cześć, jak tam?
Pomaluchu, no w jednym miejscu się zakopaliśmy, no ale cóż, no.
Gdzie żeście się zakopali?
Cześć!
No tutaj kawałeczek. Teraz jest niestety przekopane, także sorry, frajdy nie będzie.
A nas 10 aut, tak żeby było co robić. <laughs>
Ale może sobie trochę, wiesz, może sobie trochę uklepiecie tam. Może być.
Nie, dzisiaj tak na spokojnie. Cześć!
Cześć!
Zmieszczę.
Nie, nie tym razem.
Nie dziś, dzisiaj omijamy go z drugiej strony.
Mijamy pocztówkowe i baśniowe okolice Wodziłek i Łopuchowa. Czas najwyższy na nieodłączny element naszych wypraw, o który nawet już mój syn wcześniej pytał, czyli przystanek na kawę.
Jak widać na załączonym obrazku, <laughs> jest dosyć zimno. Wszyscy mamy nosy jak Rudolfy. Ale właśnie zrobiliśmy sobie małą przerwę na kawkę i na zjedzenie czegoś słodkiego i reszty tortu. Przed nami jeszcze trochę trasy, więc najwyższa pora ruszać dalej. Jedziemy na kilka punktów widokowych. Zobaczymy, jak dalej będą wyglądały drogi, bo póki co wbrew pozorom jest całkiem spokojnie.
Szkoda, że nie atakowaliśmy tego podjazdu od drugiej strony.
Trochę racji w tym jest, natomiast do jazdy w dół, a nie w górę przekonał nas przede wszystkim widok, który z tej perspektywy jest dużo fajniejszy, a poza tym warunki i świadomość, że jest to dosyć strome zbocze, a po naszej lewej bardzo wysoka skarpa. No nic, jedziemy dalej. Ten spokojny, wręcz sielankowy klimat podróży trwał do momentu, gdy nie musieliśmy przeciąć drogi łączącej Suwałki i Jeleniewo, aby przedostać się na drugą stronę regionu. I zanim się spostrzegłam, to siedziałam już w takiej pozycji. No co tu dużo mówić, ściągnęło nas do rowu. I podobno tylko winny się tłumaczy, ale musisz wiedzieć, że nasz Jeep ze względu na lift zawieszenia ma bardzo ograniczony promień skrętu, a zakręt, który musiał pokonać, miał około 120 stopni. Cofnąć już też nie mogliśmy, więc tak naprawdę było tylko kwestią czasu, kiedy się to wydarzy.
No to co? To idziemy. Chodź to.
Co nagrywałam?
Jak żeśmy nie zmieścili się na drodze.
Troszkę.
<laughs> Ale myślałem, że się wyrwie z tego rowu, że wyjdzie, ale jednak nie chciał. Za ślisko.
Żeby nie było, tradycja, czyli ujęcie z kanapką, tylko tym razem nie Szymona. Synów. Dobra?
Nie. Ja nic nie wiem.
Dalej trasa prowadzi w stronę polsko-litewskiej granicy, chociaż dzisiaj nie będziemy jej przekraczać. A nasz kolejny przystanek to punkt widokowy w Baranowie.
Mam nadzieję, że będzie mnie dobrze słychać, bo ogrzewanie huczy, ale jest nam tak zimno. Po naszym kolejnym przystanku wyglądamy tak, wszyscy jak Rudolfy. Dziecię ma piękne rumieńce.
Oj tam, oj tam, tylko zjeżdżanie sobie zrobiłem.
Tak, dzieciaki pozjeżdżały na tym, co miały, czyli na pupach. My odwiedziliśmy piękny punkt widokowy. Jedziemy dalej. Czas zaczyna nas trochę gonić, bo świadomość, że za jakieś 2 godziny zacznie zapadać zmrok, trochę nas dopingują i motywują do tego, żeby jednak się ruszyć, chociaż miło się rozmawia. Tym bardziej, że mamy dużo nowych ludzi, więc zawsze fajnie jest poznać nowe osoby. Ale mamy jeszcze kawałek trasy przed sobą.
Polne dukty zostawiamy na moment za sobą, ale daleko nie ujechaliśmy, bo na drodze czekała na nas niespodzianka.
Życie, no co zrobić? O, słyszę, pomoc idzie, słyszę.
Całe szczęście, że te posiłki przybyły, bo niestety, ale nasza piła czeka na serwis. Droga wolna, więc najwyższa pora ruszać dalej.
Bez uprzedzania.
Przekraczamy mały bród, który o tej porze roku potrafi być bardzo zdradliwy. Na szczęście tym razem poszło bez problemu.
Nasza dzisiejsza podróż powoli dobiega końca. Wspólnie pokonaliśmy około 100 kilometrów. Trasa nie była trudna, bo taka nie miała być, ale za to bardzo widokowa. Przy zapadającym zmierzchu docieramy na miejsce, gdzie rozpalamy ognisko. Tutaj się rozstajemy, ale obiecując sobie, że na pewno jeszcze kiedyś spotkamy się na szlaku. Jeśli lubisz wyprawy właśnie w takim lekkim, rodzinno-turystycznym klimacie, to koniecznie zasubskrybuj nasz kanał, a informacje o nadchodzących wydarzeniach znajdziesz na naszych profilach w mediach społecznościowych.